W tym wideo pokażę Ci trzy moje ulubione aplikacje oparte o sztuczną inteligencję, z których sam korzystam na co dzień przy tworzeniu kontentu na social media, przy tworzeniu krótkich, pionowych wideo. I co najlepsze, wszystkie te aplikacje możesz przetestować za darmo. Ja korzystam tak naprawdę z trzech. Z każdej wyciągam coś innego, każda służy do czegoś innego i w tym wideo właśnie pokażę Ci na swoim konkretnym przykładzie, jak wycisnąć jak najwięcej właśnie ze sztucznej inteligencji przy tworzeniu i edycji pionowych wideo. Zaczynamy! I narzędzie numer 1 to absolutny game changer ostatnich tygodni. Narzędzie, które pozwala mi odzyskiwać nawet do kilku godzin tygodniowo przy tworzeniu kontentu wideo, konkretnie krótkich właśnie pionowych wideo. Narzędzie minvo, z którego możesz skorzystać zupełnie za darmo, ma ono swoją wersję darmową, ale zobacz, już wersja Pro kosztuje zaledwie 4,5 dolara miesięcznie, 20 zł, a naprawdę możliwości narzędzia minvo są potężne. I minvo ma takie trzy główne funkcjonalności, z których ja korzystam. Funkcjonalność numer 1 to minvo tnie Twoje długie, poziome wideo na krótkie rolki. Możesz wrzucić na przykład link do Twojego filmu na YouTubie, bądź też załadować z komputera cały, cały długi plik poziomego filmu, a minvo potnie ten film na rolki. Znajduje odpowiedni kontekst, więc to nie są rolki wycięte przypadkowo, tylko znajduje w długim filmie odpowiedni kontekst i tworzy dynamiczne około jednominutowe pionowe wideo. Dodaje napisy w języku polskim, b-rolle, emoji, przejścia. Więc jest to mega sposób na optymalizację Twojej pracy, na wykorzystanie raz nagranego Twojego poziomego wideo i stworzenie z niego takich teaserów, zajawki właśnie w postaci pionowych, dynamicznych rolek. Tak więc wystarczy załadować swój długi film, bądź też wkleić film do YouTube'a i po chwili mamy z takiego jednego 15-20 minutowego filmu na YouTubie około 10 rolek. Druga funkcjonalność to oczywiście edycja pionowych wideo. Nie musisz mieć długich wideo, aby tworzyć krótkie rolki. Możesz nagrać krótką rolkę telefonem, wrzucić do minvo i minvo edytuje właśnie Twoje rolki. Dodaje dynamiczne napisy w języku polskim, dodaje b-rolle, dodaje emoji. Świetnie szczytuje język polski, gdy są jakieś błędy, możemy oczywiście je poprawić. I trzecia funkcjonalność minvo, absolutny game changer, funkcjonalność, która mi naprawdę odzyskuje mnóstwo godzin tygodniowo, to kalendarz. Z poziomu minvo publikuję swoje pionowe rolki, pionowe filmy w kilku miejscach naraz. Na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie i na LinkedInie. Wszystko z jednego miejsca, właśnie z tego minvo. Tutaj widzisz mój kalendarz, gdzie zaplanowane mam posty Nie muszę się oddzielnie logować do każdej z tych aplikacji, wrzucać tam filmu, ustawiać opisu, ustawiać tytułu. Minvo robi to za mnie. Wystarczy, że po edycji danego filmu kliknę eksport, klikam post to social, zaznaczam, na którym portalu społecznościowym ma pojawić się moje wideo. Tutaj mam opis mojego filmu, który też AI mi napisze. Zobacz, klikam Write Captions, wybieram ton na przykład profesjonalny i po chwili mam gotowy opis tej rolki. Mogę też oczywiście dodać hasztagi, klikam hasztagi i już mam od razu hasztagi. Mogę zmienić tytuł filmu na przykład na YouTubie i gdy wszystko jest ok, klikam Schedule. Wyznaczam, kiedy ten film ma się opublikować w kalendarzu. Wybierzmy sobie na przykład 15 styczeń, mogę wybrać godzinę, klikam Schedule i te wideo pojawi się automatycznie na wszystkich moich social media, które przyjmują, że tak powiem, pionowe formaty wideo. Absolutny game changer. Link do minvo oczywiście w opisie tego filmu. Wypróbuj, bo naprawdę warto. Minvo ma swoją wersję darmową, jednak ja Ci polecam zainwestować w płatną wersję. Zobacz, kosztuje niecałe 20 zł miesięcznie, a naprawdę możliwości są ogromne. I zanim przejdziemy do narzędzia numer 2, chciałem zaprosić Ciebie na mój kurs na mojej stronie eakademia.online, kurs AI dla biznesu, gdzie znajdziesz tam kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt tego typu narzędzi. W tym kursie właśnie pokażę Ci, jak zoptymalizować Twój czas pracy dzięki właśnie sztucznej inteligencji. Ale to nie wszystko. W tym kursie również pokażę Ci, jak możesz zarabiać właśnie na sztucznej inteligencji i korzystanie z tego typu aplikacji, na przykład właśnie jak minvo, czy tych kolejnych, które za chwilę pokażę, to jest też świetny sposób na zarobek, bo możesz oczywiście za pieniądze tworzyć tego typu pionowe wideo rolki dla firm, które nie mają na to czasu. To wszystko, cały proces również w tym kursie, link do kursu AI dla biznesu oczywiście w opisie tego filmu. A teraz już przechodzimy do narzędzia numer 2. A narzędzie numer 2 to captions.ai. Narzędzie, z którego korzystam od półtora roku, jestem mega zadowolony, jest to narzędzie płatne. Ma 3 warianty cenowe, a nawet 4, ja z tego co widzę, ja korzystam z tego wariantu za 24,99 miesięcznie, ale są to jedne z najlepiej wydanych pieniędzy na narzędzia, ponieważ to narzędzie to prawdziwy kombajn, jeśli chodzi o tworzenie i edycję krótkich pionowych wideo, ale nie tylko. Ma mnóstwo funkcjonalności AI. Do niedawna narzędzie Captions AI było dostępne tylko dla użytkowników systemu iOS, ale obecnie możemy korzystać również właśnie chociażby na Androidzie. Możemy z tego narzędzia korzystać zarówno na telefonie, jak i też na komputerze. Ja korzystam na telefonie, cenię sobie w Captions wygodne. Z poziomu kciuka mogę naprawdę robić przy wsparciu AI mnóstwo rzeczy, które za chwilę Ci właśnie pokażę. Zalogujemy się do Captions i pokażę Ci najważniejsze funkcje. Zaczynamy.
A tak wygląda właśnie aplikacja Captions od środka. Mamy tutaj właśnie edycję wideo i zobacz, jakie tu są niesamowite funkcje. Przede wszystkim narzędzie Captions, przepraszam, szczytuje napisy w języku polskim, tak? Możemy sobie wybrać styl tego typu napisów. Zobacz, jest tutaj mnóstwo właśnie styli. Mamy chociażby tutaj style wiralowe. Możemy wybrać, możemy też edytować dany styl, zmieniać kolory, zmieniać fonty danego stylu. To, co mi się bardzo podoba tutaj w aplikacji Captions, to chociażby funkcja zbliżenia. Zobacz, klikam zoomowanie i już aplikacja Captions przybliża mi tutaj twarz, oddala, dzięki czemu jest to bardziej dynamiczne, tak? Zobacz, tutaj są też takie przejścia, może puśćmy. O, takie właśnie flesze, przebłyski tutaj w tym miejscu, tak? Mogę to oczywiście sobie wybrać, na przykład w tym miejscu podzielić materiał i w tym miejscu wybrać sobie na przykład takie oto funkcje jak, no niech będzie ten flash, tak? Właśnie w tym miejscu puszczamy film i cyk, mamy, tak? Bardzo ważna rzecz, wycinanie ciszy. Jest to mega funkcja AI, która pozwala na oszczędzanie mnóstwa czasu. Nie musimy nagrać takiej rolki właśnie pod rząd, nieomylnie, wystarczy, że zrobimy pauzę i tutaj mamy taką funkcję właśnie jak przycięcie. W tym filmie akurat nie wykryto przerw, ale gdy te przerwy są powyżej bodajże sekundy, to Captions automatycznie te przerwy nam wycina. Możemy też wstawiać b-rolle, na przykład gdybym chciał tutaj wstawić na przykład w tym miejscu jakiś b-roll, żeby ten tekst, żeby te wideo było jeszcze bardziej dynamiczne, to klikam tutaj opcję naszym i mam tutaj media. I zobacz, mam na przykład tutaj dojście do bazy stokowych obrazów i na przykład sobie tutaj wpiszemy jakąś frazę. Niech to będzie na przykład fraza wideo. Aplikacja Captions wyszukuje właśnie w banku zdjęć wszystkie właśnie grafiki związane z wideo. Na przykład wybierzemy sobie tą wideokamerę. Mogę sobie ustawić tutaj, o, w ten sposób na przykład. Klikamy Apply i zobacz tutaj, o, i mamy takie oto przejście, więc naprawdę mega opcja. Jest też opcja magiczna edycja, wtedy Captions samo przy pomocy AI znajduje do konkretnych słów, tak jak tutaj widzisz, sczytał, tylko nie zawsze to jest w porządku, ja zawsze lubię robić to manualnie z palca, bo na przykład zobacz, głowa, no tutaj mi jakiegoś tygrysa znalazło, tak? Jakaś tam korona, miesiąc, niektóre po prostu te są z czapy, że tak powiem, te grafiki. Możemy też oczywiście je sobie tutaj odhaczyć, tych, których nie chcemy, a te, które chcemy, klikamy Apply i to one się tutaj nam dodadzą do tego filmu. Więc tutaj jest to przede wszystkim właśnie jest mega opcja. Klikamy eksport i możemy właśnie wyeksportować sobie taką już rolkę dynamiczną do naszego dysku komputera. Przepraszam, do telefonu. Inną opcją, z jakiej korzystam tutaj w Captions, to są wstępy do moich filmów na YouTubie. Zobacz, tu mamy poziome wideo, nie pionowe. Ja nagrywam sobie właśnie wstępy do moich filmów na YouTubie, minutowe, dwuminutowe.
I żeby te moje filmy na YouTubie właśnie były bardziej dynamiczne, to robię właśnie takie oto wstępy. To jest właśnie minusem aplikacji Captions, że ona umożliwia na dodawanie na edycję filmów do 5 minut z pozycji mobile, z pozycji telefonu. Natomiast na komputerze możemy obrobić film do 10 minut. Szkoda, że nie ma tej opcji bez limitu, ponieważ całe odcinki moje na YouTube właśnie robiłbym właśnie w Captions, a tak robię tylko chociażby wstęp, tak? Ale też jest ciekawa opcja, która pozwoli wyróżnić się Tobie, jeśli tworzysz właśnie poziome filmy na YouTubie. Inne bardzo ciekawe opcje w Captions, to oparte o AI, to są absolutnie game changery, zwłaszcza dla osób, które nie chcą nagrywać wideo, które czują, że tak powiem, się źle z kamerą, bo zobacz, klikam sobie tutaj na przykład utwórz i mam coś takiego jak AI Creators. I tutaj mogę stworzyć mojego bliźniaka, tak? Klikam AI Twin i zobacz, to jest właśnie mój bliźniak. Wystarczy nagrać minutowe wideo, gdzie aplikacja Captions wyświetla nam tekst, który mamy powiedzieć i aplikacja Captions stworzy nam naszego właśnie bliźniaka, tak? Jestem tutaj ja i później wystarczy, że wkleimy jakiś tekst, na przykład tutaj klikamy prompt to video, wybieramy tutaj Darka, klikamy select Dariusz i tutaj na przykład wpiszemy, o czym chcemy wideo. Niech to będzie na przykład zalety zielonej herbaty. Klikamy generuj skrypt i mamy, zobacz, skrypt do takiej rolki. Klikamy generate video i za chwilę aplikacja Captions, korzystając właśnie z tego mojego awataru, utworzy właśnie wideo o zaletach zielonej herbaty, gdzie ja swoim głosem, swoją mimiką będę mówił o tym, nie nagrywając tego typu wideo. Jest to absolutnie mega funkcja, bo zobacz, jakie to stwarza możliwości. Możesz nagrywać rolki wcale nie nagrywając ich. Tworzysz takiego bliźniaka, trwa to około minutę, a aplikacja Captions zrobi taką rolkę za Ciebie. Stwarza to też ogromne możliwości zarobkowe, jeśli chodzi o tworzenie tego typu wideo dla klientów, no bo idziesz do klienta, nagrywasz z nim taki minutowy film, w zasadzie on może sam się nagrać, minutowy film w aplikacji Captions i później na podstawie, tak jak mówię, tego minutowego wideo, aplikacja Captions tworzy taki AI awatar, tworzy jego bliźniaka i możesz z aplikacji Captions tworzyć dla Twojego klienta tego typu właśnie wideo bez udziału Twojego klienta. No absolutny game changer, jeśli chodzi o zarabianie na właśnie sztucznej inteligencji. No i mamy właśnie to wideo, jak widzisz, mówię ja. I teraz mamy dwie opcje do edycji. Zobacz, na przykład jest tutaj edycja AI i mogę wybrać jeden z takich właśnie trzech szablonów, tak? Na razie są to trzy szablony. O, nawet widzę czwarty doszedł, jeszcze niedawno go nie było. I właśnie w takim szablonie z tego mojego wideo o zielonej herbacie aplikacja Captions stworzy mi film. Ale mogę przejść też do tego edytora, który wcześniej Ci pokazywałem. O, właśnie widzisz tutaj. I zobacz. I mamy wideo o zielonej herbacie.
którego nie nagrałem. Aplikacja tutaj Captions wykorzystała oczywiście ten mój awatar. Jest też ciekawa opcja, o której wcześniej Ci nie powiedziałem. Jest to tutaj funkcja chociażby dźwięki, gdzie możemy dodać właśnie dźwięki. Możemy wygenerować na przykład dźwięki przy pomocy AI, tak? Tutaj na przykład, nie wiem, klikniemy Epic Music, tak? Aby wygenerować ścieżkę audio do naszego wideo przy pomocy aplikacji właśnie Captions. Klikamy Generate Sounds i po chwili będziemy mieli właśnie gotowe dźwięki, które możemy wstawić do naszego wideo. Mamy 5 takich dźwięków do wyboru. Ten na przykład trwa trochę ponad 2 sekundy, więc absolutny game changer, tak? I jeszcze jest jedna niesamowita funkcja, o której Ci nie mówiłem, jeśli chodzi o aplikację Captions. Możemy nasze wideo tłumaczyć na języki, na różne języki, więc mamy tutaj Add or Translate Captions, więc możemy tłumaczyć nasze wideo na język na przykład angielski i wtedy możemy działać jak najbardziej globalnie. I zanim przejdziemy sobie do aplikacji numer 3 AI dla biznesu, zapraszam Cię oczywiście na mój kurs AI dla biznesu, gdzie pokazuję właśnie, w jaki sposób możesz wdrożyć i wykorzystać te wszystkie narzędzia sztucznej inteligencji. Jest tych narzędzi w tym kursie kilkadziesiąt, tak? Jest tam oczywiście minvo, Captions, gdzie pokazuję też krok po kroku, jak z tych narzędzi korzystać. Jest też specjalny moduł, gdzie pokazuję właśnie, jak zarabiać na sztucznej inteligencji, tak? Jak właśnie znaleźć sobie tą niszę AI, wdrażanie AI w małych i średnich firmach i na tym zarabiać naprawdę duże pieniądze. Zobacz, jakie to są możliwości. Dzisiaj pokazałem Ci jak do tej pory dwie aplikacje, za chwilę pokażę Ci trzecią i już wydając tak naprawdę kilkadziesiąt złotych, minvo 20, Captions około stówki, 120 złotych, już możesz zacząć zarabiać chociażby właśnie tworząc pionowe wideo dla firm, czy też dla twórców internetowych. Link do mojego kursu eakademia.online oczywiście w opisie tego filmu. Podobnie też jak link do aplikacji Captions, więc to narzędzie oprócz ChatGPT używam najdłużej, to narzędzie rozwija się najlepiej ze wszystkich aplikacji AI, z których do tej pory korzystałem. 1,5 roku w dobie AI korzystania z jednej aplikacji uważam to za duży sukces tej aplikacji, jestem z niej mega zadowolony. Jest bardzo przestronna, a wszystko właśnie z poziomu kciuka, z poziomu telefonu. Tak więc polecam i przechodzimy do aplikacji numer 3. I narzędzie numer 3 to Opus Clip. To narzędzie również wycina pionowe, dynamiczne rolki wideo z Twoich poziomych wideo. Opus Clip ma swoją wersję darmową, bardzo dobrą zresztą wersję darmową, więc też możesz z tego narzędzia skorzystać. I to narzędzie również znajduje kontekst w naszych poziomych długich wideo i wycina z niego rolki. Dodaje napisy, dynamiczne napisy w języku polskim. Mam wrażenie, że Opus Clip lepiej sczytuje język polski niż minvo. Minvo, moim zdaniem, stosunek ceny do jakości tutaj w minvo jest dużo lepszy.
Też dobrze minvo tłumaczy filmy z języka polskiego, jednak robi nieraz błędy. Natomiast Opus Clip tych błędów robi dużo, dużo mniej. Dużo też więcej wycina rolek z poziomych wideo niż minvo, aczkolwiek to się nie ma tym co sugerować, bo nie wszystkie te rolki też będą się nadawały. To prawda, Opus Clip dobrze znajduje kontekst danego wideo, jednak nie wszystkie rolki będą się nadawały. To, że ono Wam wytnie 15 rolek, a nie 10, to nie znaczy, że 15 będzie się nadawało, tak? Ale również możesz tutaj zmieniać kontekst. Jeśli dany kontekst Ci nie pasuje, na przykład uważasz, że rolka została zaczęta zbyt wcześnie lub zbyt późno, chcesz na przykład od początku zdania wstawić początek Twojej rolki, to można to oczywiście tutaj sobie edytować. Jeśli chodzi o zasięgi tego typu rolek, bo to też pewnie Cię interesuje, to są różnie. Zobacz, tu jest kilka filmów, które zostały właśnie w ten sposób nagrane. Niektóre nie mają nawet 1000 wyświetleń, ale ten na przykład ma 66 tysięcy na TikToku. Ale jest też między innymi film właśnie wycięty przy pomocy Opus Clip, ile brać pieniędzy za stronę internetową, który mi zgarnął 82 tysiące wyświetleń. Więc uważam, że warto przetestować nawet za darmo, bądź też wykupić sobie chociażby miesiąc właśnie na próbę. Link do Opus Clip oczywiście również w opisie tego filmu, tak samo jak link do wszystkich tutaj tych trzech aplikacji, które pokazałem. I po raz kolejny zapraszam Cię właśnie na mój kurs AI dla biznesu bez cele po pierwszym dniu sprzedaży. Link do tego kursu oraz do wszystkich moich kursów na mojej stronie eakademia.online oczywiście w opisie tego filmu. Daj łapkę w górę, jeśli ten materiał podobał się i napisz mi, z których Ty aplikacji AI korzystasz na co dzień w swoim biznesie. Do następnego wideo, trzymaj się, hej!